Cześć moi kochani! W tym filmiku zobaczycie slimy. Niedawno zamówiłam taką paczkę od Yetech. Yetech Slime Kit. Nie wiem, czy to się mówi Yetech. Nie jestem dobra w angielskim. Mamy tu sticky, safe, stretch. Czy powinno być stretch? No nie wiem. I fun. 24 kolory i widzicie, ten dudek tu ma już slajma. Oczywiście ja to już kiedyś odpakowałam, ale slimy... No, slimy też oglądałam, lecz chciałabym wam je pokazać. Na razie wygląda w środku tak, ale mam jeszcze slimy, które nie są tu w środku. Pierwszy slime to jest taki żółty slime, do którego niestety już powspadało dużo innych brokatów, ale nie przejmujemy się tym, po prostu dajemy dalej. Wow! Jest tu mięciutki, bardzo leisty, a co jest taki fajny, crunchy. Ła, nie! Ła! Ojej, ale ładnie odchodzi. Super, przeoczyłam papierek na moim stoliku. Bardzo ładny. I gdy te kuleczki się rozmieszają. Wow. Nie jestem perfekcjonalistką ze slime'u, więc nie mogę wam określić jego idealności. Ale mogę wam powiedzieć, że jest naprawdę idealny slime. Jeśli chcecie mieć slime'a, to polecam wam tego. Naprawdę. I przy okazji te slimy pachną bardzo ładnie. Takim, nie wiem, różą. Bardzo ładnie, bardzo ładnie pachną. Jeśli wam się ten slime podobał, to zostawcie koniecznie łapkę w górę. I subskrypcję z dzwoneczkiem. Następny slime mamy taki fajny niebieski, bardzo ładny. Bez kawałeczków. Dobra, mam bardzo ładne, nie wiem, cukierki, jakieś lizaki, babeczki, ciasteczka. Bardzo, no powiedzmy, że bardzo ładne. I miał on bąbla. Wow, ten dźwięk był super. Wow, on ma niespodziankę.
Gdy się patrzy przez kamerę, nie jest wszystko takie łatwe. Jestem nowa na ity, czyli YouTube, no ale no wiecie, poradzę sobie. Ojejku, ostrość. A, ładnie. Mamy tu tego lizaka. Ojej, troszeczkę tu farba spadła, ale to jest przód. Najważniejsze, że to jest bardzo ładne. Nawet. <laughs> Powiem Wam od razu, że z ostrością ja nie mam zazwyczaj problemów, tylko właśnie czasami się tak zdarza, że ona nie chce łapać. Komu się ten slime podoba, ten zostawia łapkę w górę.